W końcu padło to pytanie. Nigdy nie byłaś jeszcze tak szczęśliwa. W głowie masz już wszystko zaplanowane. On, ty, piękna suknia o nietuzinkowym kroju. Tylko dlaczego tak ciężko znaleźć dobrą i ciekawą ofertę? Nie, to nie może być trudne. Całe dnie spędzasz, poszukując najlepszych okazji w internecie, wysyłasz setki maili i nie masz żadnej odpowiedzi. Sklepy z twojej okolicy nie mają interesującej cię oferty. Dlatego powstało Weddify. Weddify – pierwsze w pełni interaktywne targi ślubne online. Teraz możesz porównać kilkadziesiąt ofert, siedząc w domu i popijając kawę. Niezależnie, czy potrzebujesz sukni, fotografa czy florystki, w Weddify stawiamy na jakość. Dlatego też starannie wybraliśmy wystawców, aby sprostać wszelkim oczekiwaniom. Weddify to targi ślubne dostępne jednym kliknięciem. Jak to działa? Zarejestruj się, opowiedz nam o swoim wymarzonym weselu, zaproś swoich bliskich, usiądź, zrelaksuj się i pozwól nam o siebie zadbać. Dzięki Weddify możesz porozmawiać w cztery oczy z wystawcami, wziąć udział w panelach dyskusyjnych na żywo, otrzymać atrakcyjne zniżki i rabaty dostępne tylko na Weddify. Dodatkowo masz nieograniczony czasowo dostęp do zapisanych kontaktów. Wejdź na naszą stronę i zarejestruj się już dziś.